Hej, witajcie na Ama Zone Box. Pokażę Wam dzisiaj szampon do mycia włosów marki Dermena. Tu jest w wersji zielonej, ten Molecule Regen siedem, szampon plus z łupieżem i takimi, które nadmiernie wypadają. Zobaczymy, jak to na żywo wygląda. dwieście mililitrów szamponu, właściwie to jest bardziej żel. Zobaczcie. Żółta, taka trochę zielonkawa konsystencja. Gęsty, ale nie za bardzo, chociaż fakturę ma, fakturę ma gęstawą, nie powiem, gęsta jest ta faktura. Rozsmarujemy. Już w dłoniach się fajnie pieni, puścimy trochę wody. Pieni się całkiem dobrze. Formuła żelu nie bardzo się aż tak pieni, nie zostawia takiej piany bardzo gęstej, ale, ale ona jest. Zapach taki trochę lekko ziołowy, powiedziałbym, że zielonej herbaty. <laughs> Taki naprawdę ma gdzieś jakiś zapach ten żel szampon. Na dłoniach widać, jak się pieni. Zostawia dość ciekawy film, nie taki tłusty i nie taki ciężki, więc całkiem w porządku. Samo używanie, no trzeba sprawdzić wszystko w zależności od swojego P H, od tego, jak się odżywiamy, co stosujemy. Spróbować można. Tak wygląda ten zielony szampon plus. Możecie sobie luknąć. Pozdróweczki.